Dawno nie było vlogu na kanale. Tak naprawdę chyba podliczyłbym może ze dwa vlogi, które były ze 2 lata temu. Pamiętam jeden vlog z gór przed finałem Mistrzostw Świata, drugi gdzieś z jakiegoś spaceru. Co, gdzieś ktoś idzie? Nie, nikt nam tu nie przeszkodzi. Sam jestem w górach i mój operator. I właśnie na takim vlogu wakacyjnym można poruszyć ważną kwestię i odpowiedzieć na pytanie, czy to koniec Krzysztofa Ratajskiego. Chyba wielu z nas jest poirytowanych występami Krzyśka, przede wszystkim w ostatnich turniejach European Tour. Do tego dojdzie World Cup of Darts słaby. Jak to wygląda? Przecież Krzysztof nie gra na złej średniej, ale wydaje mi się, że zawodzą podwójne w najważniejszych momentach, bo ile mogłem mieć jakieś wytłumaczenie dla Krzyśka w poprzednich meczach na European Tour, to w meczu z Luke'em Woodhouse'em myślę, że Polak jest sam sobie winien. Miał szansę, mógł uciec Anglikowi, przecież prowadził na początku, a jak się skończyło, wszyscy wiemy, można powiedzieć, że tak samo praktycznie jak w ostatnich turniejach. I czy to nam zwiastuje koniec Krzysztofa Ratajskiego w PDC, czy to powolny upadek polskiego orła? Nie odpowiem na to pytanie jasno, no ale na pewno widać, że coś się dzieje, że Krzysztof ma problem nawet nie tyle z formą, co z zakończeniem meczu, z wygraniem go przy niezłej grze. Przecież to punktowanie, te 140, 180, setki pojawiają się, ale brakuje tej kropki nad i. I porównałbym tutaj przypadek Krzysztofa Ratajskiego do Mensura Suljovicia. Mensur też miał ten swój najlepszy czas, dostał się nawet do Premier League, bo pamiętamy, wygrał tę sławną Ligę Mistrzów, ten nowy turniej, który pojawił się na chwilę w PDC i bodajże teraz powraca we wrześniu chyba? Trzeba by sprawdzić dokładnie, bo szczerze mówiąc nie pamiętam dokładnie, ale gdzieś mi się przewinął chyba news. Krzysztof oczywiście nie doszedł do tego poziomu, że można powiedzieć dostał powołanie do Premier League. Zabrakło jakiegoś większego sukcesu w jednym z turniejów z rangi Major. Oczywiście wygrał turniej European Tour, pamiętamy, na Gibraltarze. Wygrał kilka turniejów Players Championship, potrafił wygrać nawet dwa turnieje w jeden weekend, czym zapisał się do historii PDC. Ale wydaje mi się, że no, znaczy wszyscy wiemy, że to było za mało, żeby to PDC go tak zauważyło, żeby wziąć go do Premier League. Jednak zaczął być wymieniany w gronie faworytów w wielu turniejach. Był doceniany. Nawet taki wyczyn, gdzie darter dostaje kartę PDC bez wygrania Q-School, tylko po prostu punktuje będąc bez karty i dostaje się do top 64 PDC Order of Merit i zdobywa kartę na kolejny rok, nazwane jest Doing Krzysztof Ratajski Things. I ostatnio mówiło się właśnie o Scottie Williamsie, że może zrobić Krzysztofa Ratajskiego. To jest bardzo ciekawe i fajne. Ale czy Czy można mówić o upadku Krzysztofa Ratajskiego? Poczekajmy, Krzysztof dalej jest w top 16 rankingu, będzie na razie dostawał się do tych ważniejszych turniejów, niedługo World Match Play, zwariowany turniej, gdzie Krzysztof przecież potrafił dojść do półfinału. Trzeba liczyć na dobry wynik, na podbudowanie rankingu, bo pamiętajmy, że wielu darterów opiera swój ranking właśnie na tych największych turniejach, gdzie zdobywa się naprawdę wysokie nagrody i po prostu to daje duży zastrzyk gotówki do rankingu, bo może ktoś nie wie, ale ranking darterski opiera się właśnie na zdobytych pieniądzach przy tarczy. Przykładem jest Steven Bunting, który właśnie opierał swój ranking na wysokich wygranych, gdzie jego ranking opierał się m.in. na półfinale Mistrzostw Świata, gdzie pamiętamy w ćwierćfinale Anglik ograł właśnie Krzysztofa Ratajskiego. Czy to upadek Krzysztofa Ratajskiego? Myślę, że jeszcze za wcześnie, żeby oceniać. Krzysztof na pewno musi gdzieś poprawić mental, może popracować z psychologiem, żeby zacząć wygrywać. Inną kwestią jest marketing Krzysztofa Ratajskiego. Najlepszy polski darter mógłby znacznie lepiej postępować w tej kwestii, sprzedać się lepiej, dzięki czemu miałby większą liczbę sponsorów, większą liczbę logo na koszulce, ale to temat na inną dyskusję. W temacie gry Krzysztofa Ratajskiego to by było na tyle. Kolejny taki górski vlog z darterskim pozdrowieniem.